Prelegentem będzie pan prokurator Andrzej Golec.
Dzień dobry Państwu. Bardzo dziękuję za zaproszenie i umożliwienie mi przedstawienia <clears throat> mojego referatu dotyczącego następnego etapu, o czym Pan mówił profesor, czyli funkcjonariusz został już przyjęty szczęśliwie do służby, no ale trzeba go też wyszkolić i dlatego proces ten szkolenia był początkowo dosyć intensywny, natomiast potem już w trakcie trwania okresu Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej no, coraz wyższe wymagania stawiano zarówno pod względem wykształcenia ogólnego, jak i wykształcenia. Jak Państwo zapewne wiecie, no już nie żyje od 2020 roku, ale był dosyć znanym, szczególnie specjalizujący się w prawie, nazwijmy to seksualnym, profesorem prawa karnego materialnego, twórcą wielu, wielu podręczników, a w swoim czasie w latach 78-79 był wykładowcą w Wyższej Szkole Oficerskiej imienia Feliksa Dzierżyńskiego w Legionowie. Zresztą nie tylko on, był tam też pan Falandysz, pan Widacki i wielu innych późniejszych uznanych profesorów prawa. No niestety proces ten na początku naszego biura wszyscy się uczyliśmy, zarówno my, jak i sądy. No i tam o tym tu napiszę więcej w swoim artykule, nie chcę Państwa zanudzać kwestiami prawnymi. Natomiast powiem, że tutaj niestety nie została wyczerpana cała droga prawna, czyli ówczesny pan prokurator generalny Seremet, no mimo wszystko, mimo naszego wspólnego z Piotrem projektu kasacji, no nie zdobył się na to, żeby ten projekt został wniesiony przed Sąd Najwyższy i poddany rozpoznaniu. Ale wróćmy do głównego zagadnienia naszego, czyli do szkolnictwa resortowego, czy jak to mówi pan Adrian Józefowicz, przyzakładowego. Najogólniej rzecz ujmując, cały okres można podzielić na takich sześć podokresów, który mógł sobie spokojnie. Należało nad nimi pracować nie tylko ideologicznie, ale także i a może nawet i przede wszystkim w zakresie czy to szkoły podstawowej, czy też w ogóle jako takiego w ogóle wykształcenia czy wiedzy. Lata 47-57 to już właśnie dodatkowe wyrównanie braków i zaległości wiedzy ogólnokształcącej pracowników poprzez stworzenie szkół podstawowych i liceów dla funkcjonariuszy, bibliotek przy wojewódzkich urzędach bezpieczeństwa publicznego i powiatowych oraz zapewnienie przypływu wykształconej kadry dzięki stworzeniu instytucji studiów resortowych. Potem mam lata 57-62, czyli formalne zakończenie kształcenia ogólnego wśród funkcjonariuszy. 63-69, w tym okresie matura, przynajmniej w teorii, stała się <clears throat> warunkiem koniecznym do otrzymania promocji oficerskiej. Lata 69-74, w tym już okresie rozpoczęto program zaoczno-stacjonarnego zawodowego studium administracyjnego w ośrodkach tworzonych przy niektórych uniwersytetach W ośrodkach uniwersyteckich, między innymi później w Gdańsku, mającego na celu uzyskanie wyższego wykształcenia kadrze kierowniczej z komend powiatowych. Następnie w 1972 roku, i to już jest taka data, można powiedzieć, graniczna. Dlaczego graniczna? Z dwóch powodów. Utworzono wyższe szkoły oficerskie, to jest pierwsza sprawa, a druga sprawa, jest to istotne też z punktu widzenia nas, prokuratorów pionu lustracyjnego, kiedy to po raz pierwszy jakaś jednostka powstała nie w oparciu o rozkaz takiego czy innego ministra, czy też dowódcy, tylko w oparciu o akty prawne, które była ustawa o szkolnictwie wyższym i rozporządzenia Rady Ministrów. Do tego jeszcze wrócę. I od tego momentu właśnie, czyli od 1972 roku wskazane było, aby funkcjonariusze chcący awansować do stopnia oficerskiego mieli wyższe wykształcenie, zaś od 1974 roku pracownicy MO i SB musieli mieć wykształcenie średnie. Było to warunek sine qua non, jak to się mówi. I 75-90 jest to okres, czyli to jest okres, kiedy już pierwszy rocznik Legionowa i Szczytna uzyskał promocję i napisał swoje prace, które na marginesie są bardzo ciekawym materiałem źródłowym dla wielu badaczy, o czym wiemy na przykład chociażby ze sprawy Maleszki Tetmana, gdzie dowiedzieliśmy się o kim to jest mowa właśnie dzięki tym pracom doktorskim. I powiem szczerze, że szczególnie w pracach biura lustracyjnego, kiedy musimy się, mówiąc inaczej, kopać z koniem przed sądem, a to jest naprawdę, proszę Państwa, ciężki kawał chleba, jak się trzeba naprawdę z tym koniem kopać, a czasami też pociągnąć z tak zwanej bańki panu adwokatowi czy komuś. Tego się oczywiście nie wie, bo pion lustracyjny to jest taki pion, który jest jakby takim Betlejem judzkim, który jest najmniejszy w IPN-ie, a mimo wszystko robi kawał roboty, która jest li tylko i wyłącznie tak naprawdę związana z aparatem bezpieczeństwa, aparatem represji. Także tak naprawdę przychodzimy do pracy, wychodzimy z niej i od 8 do 16. Pracujemy tylko i wyłącznie nad tworzeniem albo to katalogów, albo postępowań lustracyjnych. Ale to już to taka dygresja, żeby taka publiczka trochę swój ogonek też pochwalić, panie prokuratorze. Także, dobrze. Wracając teraz do głównego zagadnienia, jak już wspomniałem, przyjmuje się wśród osób zainteresowanych czy też badających temat szkolnictwa resortowego, że pierwszą kadrową była Kujbyszewska 366 Szkoła Oficerska, gdzie to utworzono na mocy właśnie rozkazu pana przyszłego ministra Radkiewicza kurs pierwszy wypusk, jak oni to mówili, przyszłych kadr Ministerstwa Bezpieczeństwa Publicznego, czy też resortu. Ale to, proszę Państwa, biorąc pod uwagę historię, którą znamy, którą chociażby znamy z takiego teatru telewizji, ostatnio sobie odświeżyłem, to jest Willa Szczęścia, nie wiem, czy Państwo pamiętacie taką sztukę teatru telewizji, jak to w 1940 roku przy pomocy Berlinga NKWD tworzyła zaczyn polskiego wojska. I tam właśnie byli dobrani specjalni oficerowie z Kozielska. Jeszcze w czasie, no, kiedy oni się uczyli, to tam ginęli nasi najlepsi żołnierze i w ogóle nie tylko żołnierze na ziemi smoleńskiej. I ten właśnie 40 rok to jest początek tak naprawdę szkolenia resortowego, kiedy to dzielnicy Smoleńska Aleksandrowa, pierwsza Aleksandrowska szkoła, czyli takie miejsce, gdzie około 200 przedstawicieli polskich, żydowskich, ukraińskich i białoruskich społeczności, nazwijmy to, przygotowywano do objęcia różnych ważnych funkcji w przyszłym aparacie i w ogóle nie tylko w aparacie bezpieczeństwa, w ogóle byli to ludzie, którzy mieli tworzyć zalążki nowej, może nie tyle państwowości, ale nowych czasów na ziemiach, które armia sowiecka, radziecka odbierała już później, najpierw w Polsce, a potem innym podmiotom międzynarodowym. Kurs ten, proszę Państwa, ukończył się w 1941 roku, w marcu, i część tych absolwentów otrzymała pierwsze zadania operacyjne, zostali przerzuceni na tereny jeszcze nawet przed wybuchem wojny polsko-sowieckiej, niemiecko-sowieckiej, przepraszam, na tereny polskie. I inni z kolei najzdolniejsi przeszli do następnego etapu szkolenia, czyli do szkoły w Gorkim. I tam między innymi tam studiował, pobierał nauki Aleksander Kokoszyn, późniejszy szef niesławnej informacji wojskowej, czyli tak naprawdę najgorszego z możliwych sortów organów bezpieczeństwa państwa. Władysław Spychaj, czy też Mikołaj Demczenko, czyli po prostu Mieczysław Moczar, który zasłynął z powiedzenia, że moją szkołą były lasy kabackie, prawda? Czyli tutaj przechodzimy teraz do szkolnictwa leśno, takiego z teorii do praktyki, prawda? I w tamtym czasie właśnie też trzeba powiedzieć o następnym elemencie szkoleniowym, tym leśnym, prawda? Kiedy już utworzono Gwardię Ludową i Armię Ludową, to przy tych jednostkach też powstawały jednostki bezpieczeństwa. I szkolenie odbywało się na zasadzie, no, co was nie zabije, to was <laughs> wzmocni. Uczono się z tego, co ci spadochroniarze wschodni przynieśli i jeżeli chodzi o kwestię szkolnictwa tego szkolnego GL, to mało coś się zachowało, więcej się zachowało na temat archiwa, na temat szkolnictwa, czy też kursanctwa, nazwijmy to, jeżeli chodzi o Armię Krajowa. I teraz dochodzimy do tego właściwego Kujbyszewa, nazwijmy to, kiedy to 13 października Stanisław Radkiewicz, późniejszy minister, utworzył Polski Samodzielny Batalion Specjalny, w którym NKWD i NKGB szkoliło dobranych specjalnie kandydatów. Oni wszyscy przechodzili permanentną inwigilację, jak to powiadali w jakimś innym filmie. Byli oni co chwilę sprawdzani pod kątem właśnie, czy się nadają, czy spełniają warunki, czy będą dobrymi ideowymi funkcjonariuszami, a także czy będą też odpowiadali temu, czego się będzie od nich oczekiwało w przyszłym zawodzie. No i oczywiście 12 i 15 kwietnia 1944 roku ruszył pierwszy kurs w Kujbyszewie. Tam spośród 270 kandydatów po kolejnej weryfikacji wybrano 217 i poddano ich szkoleniu. Przy czym był to czas, kiedy już ruszyła ofensywa, wojska radzieckie i towarzyszące im Ludowe Wojsko Polskie przekroczyło linię Curzona, zajęto Lublin, zajęto Chełm, zajęto inne miejscowości i wtedy Radkiewicz wezwał te osoby, jak to też się opisuje właśnie w literaturze przedmiotu. Byli oni szybko egzaminowani, praktycznie powiedziano im, że kończymy kurs i musimy jechać tworzyć nowe na ziemiach polskich nowe jednostki bezpieczeństwa publicznego. Wtedy już było Ministerstwo Bezpieczeństwa, wcześniej był resort. I zaczęto tworzyć właśnie w oparciu o nich po pierwsze te wszystkie jednostki powiatowe i wojewódzkie w Lublinie, a także zaczęto też tworzyć zręby swojej, już polskiej jakby działalności edukacyjnej funkcjonariuszy. I oczywiście pierwszymi tymi wykładowcami byli też byli Kujbyszewiacy głównie i rozkazem z 17 października 1944 w Lublinie przy ulicy Nomen Omen Spokojnej, taki spokój przed burzą, <laughs> można powiedzieć, był tam w tym Lublinie Szkołę Bezpieczeństwa Publicznego, gdzie odbyły się dwa dwumiesięczne kursy. Takie dwumiesięczne, przyspieszone. Tam właśnie był problem. Do tamtej szkoły już zaczęto przyjmować po pewnym egzaminie. Jednym z egzaminów oczywiście był egzamin z języka polskiego i ukazał on ogromne, ogromne braki w tym zakresie, zarówno w pisaniu, jak i w czytaniu, w ogóle w myśleniu.
W literaturze też się podnosi, że <clears throat> w tamtej szkole było bardzo duże donosicielstwo. Na przykład jeden z kursantów doniósł na innego kursanta, że ma przeżytki burżuazyjne, bo śpi w piżamie, prawda? Ojej, 2 minuty, a dopiero jestem w 44 roku. Piątym. <laughs> Dobrze, proszę Państwa, skończmy to powoli. Teraz już lecimy szybko z prędkością światła <laughs> do następnych lat. Czyli po Lublinie w 40, już na początku 45 roku szkołę przeniesiono do Łodzi i w 47 roku, proszę Państwa, to jest początek Legionowa. Przeniesiono całe kształcenie do Legionowa. A dlaczego Legionowo? Przede wszystkim z powodu tego, że było ono połączone magistralą dosyć dogodną z Warszawą, która oczywiście była zniszczona i nie dysponowała zapleczem odpowiednim z budynkami i tak dalej. A druga kwestia, taka ciekawa, gdzieś tam się dowiedziałem, że było to się odbywało w Centrum Kształcenia Kolejowego, które było nieformalną przykrywką prawdopodobnie dla przedwojennych dwójkarzy. I to miało być takim swoistym położeniem łapy. Jeżeli wiadomo, dwójkarze przed wojną walczyli z komunistami, to teraz my na ich, że tak powiem, siedlisku i mateczniku stanowimy swoją szkołę, gdzie będziemy swoich, w cudzysłowie, dwójkarzy, którzy będą z wami walczyć. Tam to zrobiono. I ta szkoła w Legionowie przetrwała w zasadzie do dziś, można powiedzieć, ale do 90 roku, a w zasadzie tutaj pan profesor powie, pan doktor powie o tym, co będzie działo się w ASW, bo ta szkoła w 72 roku została wyższą szkołą oficerską w Legionowie, taką dedykowaną dla Służby Bezpieczeństwa. Oprócz niej powstała oczywiście szkoła w Szczytnie, no i taka najważniejsza szkoła, która potem w 89 roku przejęła obydwa te dwie uczelnie oficerskie i gdzie kształcono się, mogąc uzyskać, jak mam na myśli ASW, tytuł magistra. I można też się było doktoryzować. Oprócz tych szkół, jak powiedziałem, jeszcze wspomnę tylko o tych właśnie zaocznych studiach administracyjnych dwuletnich, które utworzono w czterech ośrodkach w Warszawie, we Wrocławiu, w Gdańsku, w Rzeszowie, o ile pamiętam, jeszcze w jednym miejscu. I pamiętam kiedyś, jak studiowałem prawo w Gdańsku i kiedyś czekałem na egzaminie z doktryn polityczno-prawnych, to jeszcze były czasy lata 80. i siedział ze mną taki starszy student i sobie myślę, kurczę, taki starszy, myślałem zaoczne, no rzeczywiście zaoczne. Ale w rozmowie, jak się dowiedziałem, to był pan, który, bo to były jeszcze lata wojny w Afganistanie, opowiadał mi, tak sobie usiadł i zaczął opowiadać o tej wojnie w Afganistanie, ale w której to mudżahedini jeszcze walczyli z żołnierzami radzieckimi. Bardzo ciekawa sprawa i wtedy po raz pierwszy miałem do czynienia, można powiedzieć, z aparatem represji w swoim życiu, bo siedziałem sobie na jednym egzaminie, okazało się, że wszyscy musieliśmy zdawać te same u Sylwestrzaka, który niedawno zresztą umarł, profesor bardzo fajny.
No, ale w każdym razie ci, którzy chcieli uzyskać wyższe wykształcenie, przy czym zawodowe, to tam studiowali. A już creme of the cream to były tak zwane, jak ja to nazywam, Erasmus, sowiecki Erasmus bezpieczniacki, czyli studia w Moskwie, w szkole KGB. One oczywiście trwały, bo nadzór nad szkolnictwem resortowym towarzyszy radzieckich, jak to się mówiło, no trwał od początku do końca i kto wie, czy jeszcze <laughs> teraz nie trwa czasami, ale ogólnie rzecz biorąc trwał od początku do końca istnienia aparatu represji w PRL-u. I ci najlepsi, którzy się wykazali naprawdę najlepszymi wynikami w nauce i w pracy, przede wszystkim w pracy, no to mogli sobie zasłużyć na to, żeby wyjechać na tego Erasmusa do Moskwy. I pierwszy taki Erasmus, o którym można znaleźć wzmianki w materiałach źródłowych, to jest 1972 rok, kiedy to podpisano specjalne porozumienie między KGB a naszym ministrem ówczesnym spraw wewnętrznych i pierwsza dziesiątka osób wyjechała. Pisze się ciekawe rzeczy na ten temat, bo oni oczywiście się uczyli, jak ta nauka wyglądała, co możemy tylko wyobrazić. Na pewno była to dosyć intensywna nauka i męcząca, ale ci wszyscy funkcjonariusze także mieli swoich takich aniołów stróżów, którzy byli bardzo przyjacielscy, koleżeńscy i jakkolwiek oczywiście w krajach bloku wschodniego istniała zasada, że no swoich nie werbujemy ani nie rozpracowujemy, to należy z dosyć dużą prawdopodobieństwem przyjąć, że mimo wszystko taki werbunek, być może nieformalny, ale koniec końców potem przejawiający się w ścisłych, kordialnych relacjach, jak kolega towarzysz Olin miał w swoim czasie z Ałganowem i biesiadowali gdzieś tam, były. Także myślę, że już muszę kończyć. Więcej rzeczy będzie natury prawnej i prawniczej w moim artykule, ja oczywiście, jeżeli dobrze zostanie zrecenzowany. A tymczasem jeszcze raz Państwa zachęcam do tego, żebyście Państwo korzystali z akt, których jest około 2000 postępowań administracyjnych. Na pewno znajdziecie Państwo wiele, wiele materiałów praktycznie już opracowanych do tego, ażeby coś napisać, czy w pracy dydaktycznej, czy w pracy naukowej. Są tam bardzo ciekawe opracowania naszych historyków. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.